dwudziestego listopada rodzina oriońska obchodzi swoje święto Matki Boskiej Opatrzności. W tym dniu chcielibyśmy przybliżyć o dzieła, które wspiera nasza fundacja, Fundacja Księdza Oriona Czyńmy Dobro. O tych dziełach wspomni, opowie Grzegorz, kleryk Grzegorz.
Chciałbym Wam przybliżyć trzy dzieła, które, których nazwy kryją się pod skrótami Z O L, D P S i W T Z. Zakład Opiekuńczo-Leczniczy, który w naszej rodzinie oriońskiej mieści się pod Warszawą i wspiera osoby, które nie wymagają już leczenia szpitalnego, ale całodobowej opieki. I taką opiekę zapewniamy. To, jak potrzebne, potrzebna jest to opieka, świadczy fakt, że wszystkie miejsca w, w zakładzie są zajęte cały czas. Potem następną placówką jest D P S, Dom Pomocy Społecznej. Pomagamy tam dorosłym mężczyznom z niepełnosprawnością intelektualną. Pomagamy im egzystować i uczymy relacji ze społeczeństwem. I trzecią placówką jest tutaj w Kaliszu W T Z, Warsztat Terapii Zajęciowej. Są to też osoby z niepełnosprawnością intelektualną, z tym, że są to często młodzi ludzie, którym pomagamy wchodzić w relacje, uczymy umiejętności, które przydadzą im się w takim codziennym funkcjonowaniu. Przygotowujemy je, ich przez aktywność w różnych pracowniach do nawet podjęcia pracy. Dziękujemy, dziękujemy Wam serdecznie.
Za to wsparcie, które okazujecie przez jeden procent darowizny, w imieniu wszystkich podopiecznych gorąco dziękujemy. Jutro, czyli dwudziestego listopada, nasza rodzina oriońska, o, o Tomek raz wierci, pokazał wierci, zawsze nie przemyślę tego, było.
To puszczamy, słuchajcie.